E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem mister mrinepl, a witam was w kolejnym odcinku z mojej serii SingelMrminepl. Dobra, czyli co będę, jak widzicie, mniej więcej zrobiłem sobie domek taki, pierwsze piętro. E, bardzo, bardzo długo musiałem zbierać ten cały sandstone. Wełnę, w sumie to nie. Znalazłem taki spawn owiec, że udało mi się, jak byłem tam dwa razy, udało mi się zebrać cztery coś pół staki, co mogliście widzieć na tym le lekkim, no, przyspieszeniu, co wam przed chwilą pokazałem. A więc tak, i w tym odcinku nie wiem, co będę robił. Naprawdę większość rzeczy, co można było nagrywać, to już zrobiłem. Eee, no, to jeszcze najlepiej przyśpię. Jeszcze nic w ogóle tu nie dekoro-, dekorowałem, tylko chciałem sobie e, dokładnie po prostu tutaj, jak to się mówi, no zrobić najpierw budowę, wszystko to i potem będę dekorował. Ale może dzisiaj zrobię jeszcze drugie piętro. Jak widać, sandstone jeszcze mam. I to nie mało w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem staków. Więc to powinno mi wystarczyć. A i mamy... Mody mam takie. Mamy minimapę. Możecie zobaczyć w prawym górnym rogu. W ogóle te... Ale dobra, taka może być. E, mam Optifine'a. Mam e, Better Sprinting Mode, Mod Loader e, i chyba Treecapitator i jak to się mówi, Inventory Tweaks. Więc to są moje modyfikacje, jakie mam zainstalowane. Jak widzicie, też mam level dwudziesty siódmy. Eee, bo jeszcze ani razu nie zginąłem. Jak dużo letera też mam. To będę miał na książki, nie będę się musiał później martwić. O, iron. W ogóle iron mi się kończy. Ten iron w ogóle wykopałem z tego, z tego, z kanionu, co mogliście zobaczyć tam na początku gdzieś. Dobra, wezmę sobie tak z parę tych, sześć i te trzy tutaj.
Za kurczaka i weźmiemy ten cały sandstone. A, dobra, mam schody. To też może się przydać. To nie, to nie. Dobra, czekajcie. Ja te schody sobie wkładam. O, fajnie. Zapomniałem w ogóle o tym. Tak najlepiej. Kurde, czekajcie. Grzyb mi dzwoni. Okej, jestem z powrotem. E, czyli schody mniej więcej. Nie zrobię tak C na środku. Zrobię tak przy oknie w bok, tak jak zawsze robię. Zrobimy to tak. Tu rozwalimy jeszcze trochę wełny, ale nie. Położymy to taki mamy sandstone. Pyk, pyk. Tutaj rozwalimy. Dobra, to też. Ogólnie to teraz to jest godzina dziesięć po siódmej. Bo dzisiaj mam tą, tą praktykę. No i wziąłem tak, sobie wcześniej wstałem, żeby sobie coś pograć i nagrać. Okej, schodów akurat starczyło. To ja sobie rozwalę ten e, sandstone. Teraz nie wiem, jak to wyjdzie, szczerze mówiąc, ten film, czy będą ogromne lagi, czy nie. Bo F P S-ów mam normalnie, mm, ale nagrywam ten filmik w trzydziestu F P S-ach i będę renderował w trzydziestu F P S-ach. I wtedy, bo YouTube tak, bo YouTube tylko jakby najlepiej mieć po prostu na YouTubie trzydzieści F P S-ów. Wtedy nie widać, że są lagi. Tak jak ja zawsze nagrywałem w sześćdziesięciu, renderowałem w sześćdziesięciu, to wygląda jakbym, nie wiem, dwadzieścia pięć miał, coś takiego, a tak to mam, no. Dobrze. Okej, czyli teraz będziemy kładać ten cały sandstone. O tak. I będziemy mieli podłogę z wełny. Fajnie, fajnie. Fajnie, jeszcze później pokażę wam to miejsce. I sobie później zbiorę też trochę. Ten Treecapitator to w ogóle niedawno sobie wgrałem. Mm. To znaczy sam prawie mi się grał. Miałem go w tej, w tym folderze z modami i zainstalowałem modloader. I on mi się już wczytał. Kurde. Ten sandstone. Go przerobię na ten lepszy.
Trzy. O. No i tak go już mam. Jeszcze wezmę sobie, zainstaluję tego mm, Craft Guide'a, czy tam Recipe Book, nie wiem. To jest też dobry mod, bo ja za bardzo nie wiem, jak co się buduje. Te, te nowsze rzeczy, bo co ja w ogóle... Te, nie wiem, kiedy ten update będzie, bo kurde, już chcę zrobić tam tych, większość tych modów. Miałem zrobić na tą nową, to znaczy na tą wersję, co teraz jest, ale pomyślałem sobie, nie, zrobię. Czekać, bo jeszcze tak samo zrobić jak tu jest, czy tutaj też. Raz, dwa, trzy. Kurde, zły guzik. Hmm. A ze dwa pieski, moje kompany. Kurde, wiecie co? Bo tu mam taką, by się glowstone przydał. Bo sobie postawiam takie lampy jakby. A to później w ogóle jeszcze muszę te diamenty znaleźć do glowstone'a. W następnym odcinku chyba zrobię taki speed art, czy tam nie wiem jak to się mówi, jak będę robił sobie kopalnię. Dobra, czyli tutaj tak. Tutaj tak. Czekaj, czy tu ma w ogóle być to? Mm, to, to tego nie ma być, ma być obok, dobra. Kurde, włączę tą muzykę. Bo z muzyka z muzyką to jak się zmiesza, to będzie niedobrze. No, dobra, damy sobie sześć. Powoli to się jedzenie w ogóle kończy. Będę musiał niedługo gdzieś iść poszukać. Eee, czyli tutaj obok, tak, tak. Dwa, trzy. No wiem, że tutaj, tutaj, ale tu nie potrzebuję. Okej, czyli dobrze. Czy teraz będziemy robić pyk, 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 pyk. Hmm, no. Nie wiem, co mówić. Eee, w ogóle nie wiem, czy ten... Kurde, mam tylko jeden stack. A nie, mam dwa. Taki... Kurde, ten wkurza mnie. No dobra. Tylko dwa staki, może tu... A, tu jeszcze mam, no to dlatego. Myślałem, że już kurde nie mam. Będę musiał... Myślałem, że będę znowu musiał iść po ten glowstone. Dobra, jak to idzie Co i tak. O. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Szczerze mówiąc, podoba mi się ten spawn. On jest najgorszy. Takie fajne miejsce. Ja nie znalazłem żadnej tej takiej, e, jak to się mówiło, jakby piramidy, czy tam na tym, na tej pustyni. A z tej strony jeszcze. Tutaj. I tutaj. Żartujecie sobie? Jeszcze jeden budzik. O ja pieprzę. Kurde. Mam nadzieję, że go nie, nie słyszycie. Bo nie chce mi się teraz iść i wyłączyć. Kurwa, ale on będzie cały czas dzwonił, poczekajcie. Okej, jestem. Eee... Fuck. Będę musiał jeszcze później eee, sobie zrobić szkła. Hmm. Tylko z czego dach zrobić? Eee... Muszę pomyśleć, czy to będzie pasować. Może z tego białego drzewa, nie wiem. Okej, tutaj. Dobra, czyli to będzie szło tak, tak, czyli to trzeba odrąbać. I to też. Tak samo tutaj. Teraz tylko to. Aj, kit z tym. To też odrąbać. Dobra, to jest dobrze. Tutaj też. O, tutaj chyba. Tak, tutaj dobrze. Też. Dobra, zjemy sobie to. Chyba będę musiał... No, nie mam piasku. To przyspieszę i pójdę po piasek. No. Tylko jeszcze raz prześpię, bo już jest noc. I wolę iść dzień, bo kurde, nie mam żadnej zbroi i mogę łatwo zginąć. Dobra. No to przyspieszenie.
No i okej, jesteśmy. Jak widzicie, ja nie poszedłem tutaj lub tam, tylko tam dalej, bo nie chciałem pobrudzić, czy tam obrzydzić jeziorko. To mam taką e, jakby farmę trzciny. Może później zrobię sobie taką półautomatyczną. No nie wiem. Może tak, pewnie. E, okej, czyli muszę to ten cały piasek sobie tutaj przepiec, więc... Dobra, jak to się robi, to raczej zrobię dach z tego białego drzewa. Tylko czekajcie, zobaczę, ile ja już nagrywam i widzimy się za chwilę. Jestem z powrotem, już nagrywam piętnaście minut, jeszcze co się przyspieszy, to będzie gdzieś z dwanaście lub trzynaście. Więc e, muszę sobie wziąć siekierę. Bo mam mało tego drzewa, jak możecie zauważyć. A nie mam dużo drzewa. E, to nie muszę iść, to dobra. To zrobimy sobie dach. Mm. Tylko jak zrobić jakiś dobry dach? Albo nie, dach można zrobić. Sandstone, bo też fajnie by był dach. Tak. Tu położyć. Czyli tak, tu będę kładł deski. A no dobra, dobra, zrobię z tych jednak, tych desek. Dobra. Co robimy? Szkoda właśnie, że nie grałem jak tego domu robiłem w sumie. Texture pack, jak pewnie możecie się domyśleć, jest to Faintful, to jest jedyny texture pack, jaki jest dla u mnie dobry i no po prostu go lubię, który jeszcze działa, który ma wszystkie te e, nowsze rzeczy, że nie ma jakiejś coś tam jakiś uciętego miecza, no wiecie, o co mi chodzi. Jest na tą dobrą wersję, jest stabilny texture pack i wygląda jeszcze dobrze. I w ogóle z nim nie ma lagu. Lagów, no. Mm, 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 mm. A, out of drzewo.
Dobra, czyli bierzemy sobie to. Pyk, idziemy z powrotem. Pewnie później tak pójdę po drzewo. Te białe. Nie wiem ile dach pewnie zużyję tego drzewa. To lepiej sobie później pójdę. Pewnie poza odcinkiem sobie pójdę. Jeszcze jak, ta, jeszcze jak zainstaluję takie mody, wiecie, to, to będzie wtedy się fajnie grało. Będzie więcej do zrobienia, a nie co tu zrobić. Nie wiem, nether, iść do endu, co zajmie mi, nie wiem, bardzo długo, jeżeli go przypadkowo nie znajdę. No. Kurde, nawet dużo do drzewa zużyłem. A no tak, przecież jak e, zużywałem chyba cztery i coś staka e, na tą samą podłogę z wełny, no to drzewa teraz dużo zużyję. A jeszcze tutaj. Dobra, czyli muszę jeszcze... Dzisiaj nagram może jeszcze Mirror Seed. E, tego Snipera Elite też chyba muszę dokończyć. Bo... no. Ja dużo serii nie kończę. Okej, czyli mamy taki poddaszek. I ja szczerze mówiąc, to bym sobie zrobił taką jakby drabinkę. Mm. O, tutaj, no. Zrobię taką drabinkę. Żeby tak jakby zrobić tam strych na górze. Dobra, czyli wiem, że muszę zużyć ten cały stak tego drzewa. I siekierę mam. Co ja miałem wziąć? Aha, zrobić drabinki. Dobra, tu są patyki. Co ja wziąłem? Kurde, kaktusa. E, jak to się robiło? Tak, dobra. Sześć, sześć wystarczy. Nie potrzebuję więcej. A powalne se to... Gdzie by to? Tutaj. Tak, tylko cztery, czy tam trzy potrzebowałem. A nie, tutaj nie mogę. A nie mogę, dobra. A w sumie nie mogę, ale dobra. Kit z tym. Się to zobaczy. Dobra, czyli dach. Eee... Chyba tutaj zrobię sobie taki z... Z tą slabów? Nie, z tych...
Slabów z drzewa. Zrobię sobie tutaj. A no, ale dobra, czyli zakończę już ten odcinek. Zrobię to w następnym odcinku. Będę się starał, jak będę grał na tym serwie, żeby tego nie robić. Żeby było coś na odcinek. Kurde. Więc ja się z wami żegnam w tym fajnym miejscu. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.